Przywozi właściciel tutaj co chwilę jakieś cuda. Co to jest w ogóle na siano? Nie mam pojęcia. Piszcie w komentarzach, jak ktoś wie. No Adi już jak prezes na dwóch miejscach parkingowych parkuje hopsa. Witam was w kolejnym odcinku. Została jeszcze kamera do zamontowania i dzisiaj o dziesiątej przyjeżdża nowy właściciel tej renówki odebrać, także kolejny sprzedany. Oho. Lakusiu, co zrobiłeś? Co zrobiłeś? Ja byłem, słuchajcie, na rzymskim, Adi był u siebie i zobaczcie, jakie cuda kopnął. To było francuskie, hiszpańskie?
To włoskie coś tam.
Włoskie?
Leonardo coś tam.
Leonardo da Vinci. No, coś, coś w ten deseń. Natomiast no, kawał, czy groszek, no srebro, ale niespotykana moneta, jeżeli chodzi tutaj o angielskie ziemię. Gdzieś tam był to środek płatniczy, bo udało się znaleźć jakieś trochę więcej informacji na temat, jak te monety się tutaj w Wielkiej Brytanii znalazły. O, tutaj widać trochę lepiej. Ale patrzcie na tego grota. Jaki kloc! Moje marzenie to jest na liście w pierwszej dziesiątce, żeby znaleźć. No przepiękny. Cały troszkę ukruszony, ale śliczny. Ale żeś go wypolerował w cytrynie?
Cytrynie, no?
Ja to nie ruszam tej patyny, mi to szkoda. Wygląda, jakbyś go szczotką drucianą przejechał. Coś ty zrobił. Andrzej, nie czyści się monet niczym. Przemywasz wodą do gablotki.
Szczotka druciana, szlifierka, chłopie.
Przez weekend dotarło trochę paczek i przyjechały tak dewasta. Dwie sztuki. Jedna i druga, bo mam e, fuchę jeszcze dodatkowo do zrobienia. Chyba jutro, z tego co dobrze pamiętam, albo w środę. To, o czym wam wspominałem, zamówiłem dwie sztuki i to wstawię do nowego kampera, przedłużę tą kuchnię przynajmniej o czterdzieści centymetrów i chcę zrobić też na ścianie grodziowej łóżka jeden dodatkowy blat, bo tam będzie takie miejsce do siedzenia, czyli jedna podłużna skrzynia. Przyjechały klamki, o których wam wspominałem, czy zatrzaski, nie wiem jak się to dokładnie mówi, natomiast zamówiłem i srebrne, i czarne. No i taką bajerę. To wleci na ścianę, na ścianę kuchni. Tablet, tablet. Ja mam problem z nazewnictwem. H P coś tam, wiecie, cały alfabet i kilkanaście numerów modelu wam dokładnego nie powiem. Wybrałem coś z takiej średniej półki.
Zamontuję to na ścianie z prostego powodu. Wrzucę tutaj po prostu logo swojej firmy, czyli Lucky Camper Van. Będzie dostępna godzina, temperatura, jakieś tam inne pierdoły, no i ktoś będzie mógł sobie z tego korzystać na zasadzie oglądania może czy szukania czegoś w internecie. Myślę, że to zrobi robotę na tej ścianie, doda takiej nowoczesności. Piszcie w komentarzach, co o tym myślicie. Tu kolejne ogrzewanie i przyjechały obrotnice, bo właśnie muszę teraz popatrzeć na... bo ostatnio bardzo dużo osób pisze, chcą, żeby tu wstawić obrotnicę, tu jakieś ogrzewanie, jeszcze coś dodatkowo. Także w tym tygodniu mam sporo takich dodatkowych prac na zlecenie. Zamówiłem też tapetę, ale tylko na testy. Chcę poszukać jakichś pomysłów. Myślałem, żeby zrobić jedną linię na ścianie przy kolejnym projekcie i wykończyć to jakimiś fajnymi listewkami na takiej zasadzie, żeby nie dawać tej boazerii na ściany, tylko wstawić płytę i rogi przez środek z dwie, trzy listewki i jedną linię właśnie w takim kolorze. Będę kombinował. Zamawiam sobie trochę tego materiału różnego. Dużo to nie kosztowało, bo około dziesięć funtów, a być może uda się zrobić z tego coś fajnego. Ja się, słuchajcie, biorę za budowę szafki nad głową w nowym kamperze. Do dziesiątej mam czas, bo przyjeżdża i muszę zdać w końcu ten samochód. Materiał wstępnie gotowy. Biorę się zaraz za skręcanie. Wstawię tutaj jeden długi front otwierany. Nie będę go wtapiał w ramę mebla. cztery i pół centymetra, tyle to ma. dwa i pół od sufitu, czyli sufit, i tutaj zostawię dwa i pół centymetra, żeby wstawić jeszcze dodatkowo lamele i lamele prawdopodobnie z dołu kuchni. Zrobię taką ramkę tak naprawdę od frontu, bo tak samo zrobię w przypadku kuchni i myślę, że to w całości będzie wyglądało naprawdę estetycznie, jak i z jednej, tak i z drugiej strony tak samo. To sobie zobaczycie za chwilę, bo muszę to skręcić i przymierzyć, ale sporo miałem ostatnio przemyśleń, bo zostaje mi bardzo dużo materiału po budowie, czyli jeden taki spory pojemnik wszystkich tych rzeczy, które już się, materiału, który już się w tym momencie nie nadaje do kolejnej budowy, ale fajnie byłoby go w jakiś sposób wykorzystać, żeby tych odpadów nie było za dużo. Praca z tym materiałem, bo tak myślałem, jak to zrobić, żeby nie tracić dużo czasu na obróbkę tego materiału i wpadłem na fajny pomysł. Zamówię sobie dzisiaj albo jutro, bo już poczytałem recenzję, popatrzyłem, jak to mniej więcej działa. Mógłbym sobie stworzyć kilka projektów ze swoim logiem, kupić grawerkę laserową Atomstack dziesięć Pro, to ma chyba dziesięć, dziesięciowatowe urządzenie, które wycina, wypala loga. Można tym naprawdę robić na różnych materiałach, czy na metalu, drewnie, płytach winylowych, wycinać po prostu fajne, ciekawe rzeczy. I w tym przypadku mógłbym ten materiał wykorzystać do robienia różnych projektów, nie tylko takich dodatkowych, które mógłbym już dorzucać do samochodu, jak na przykład wisiorki do kluczy z moim logiem, ale na przykład tworzyć jakieś fajne, fajny projekt i narzucić to na przykład na fronty, jakieś wzory, które będą się podobały, albo właśnie z płyt, które mi zostają, robić panele, które mógłbym na przykład spakować i wysłać wam, które moglibyście przykleić, przy, przy, wrzucić na, na swojego kampera. Myślę, że bardzo ciekawy temat, tym bardziej, że nie wymaga to dużego nakładu pracy. Tak naprawdę wystarczy stworzyć projekt, wrzucić materiał na, na laser i to sobie powoli tak naprawdę wycina i robi wszystko od początku do końca. Piszcie, czy wam się podoba ten pomysł. Ja wam tutaj wrzucę, jak to mniej więcej wygląda. No i jestem ciekaw, co, co o tym myślicie. Biorę się, słuchajcie, za skręcanie. W tych poprzednich projektach w takiej trójce montowałem trzy, trzy fronty zagłębione w środku. Teraz zrobiłem jeden. Co do tej dłuższej, która będzie na wejściu, ona będzie jeszcze o metr dłuższa, więc prawdopodobnie zrobię dwa fronty, bo jeden będzie po prostu za długi, ale teraz mi się spód zgrywa idealnie, a tutaj wrzucę lamelę i fajnie się to połączy z sufitem. Taki, na taki pomysł mi się urodził właśnie w głowie. Hmm, ma się głowę, to trzeba kombinować. No i taki materiał, który, kurczę, tak samo jak i wiecie, takie odpady, które można byłoby wykorzystać, żeby zrobić coś fajnego. Chodzi mi tutaj o tą yy, grawerkę. Kurde, nie mogę się doczekać. Zamawiam ją dzisiaj. Trzeba się odmuchać. Kamper gotowy. Za chwilę finalizacja transakcji. Jakby się zrobiło fajny bryloczek z logiem do kluczy. Opa. Cyk. Chodzi jak złoto. Przestawiamy.
On jest śmieszny. Słuchajcie, muszę pomyśleć jeszcze nad tą renówką, którą teraz budujemy, bo dołożyłem naprawdę sporo tematów do tego samochodu. W związku z tym wiadomo, koszta budowy tego samochodu rosną, a żeby go sprzedać w dobrej cenie, to muszę go też technicznie ogarnąć, bo to ma ogromny wpływ na, na cenę. Tam się powoli kończy moc, zostało chyba trzy tygodnie. Zawiozę go chyba do mechanika, bo jest kilka rzeczy przy nim do zrobienia. Pasek na pewno klinowy, bo piszczy, jakieś tam inne drobne pierdoły, nie ma jakichś większych napraw. Zrobię dodatkowo jeszcze pełny serwis wymiany olei, filtrów i tak dalej. Podbiję nowy przegląd i, i wtedy będę miał tak naprawdę gotowe, takie w stu procentach gotowy samochód z przeglądem na rok po serwisach. Do tego to wyposażenie, które w tym momencie wrzucam. Myślę, że to razem w całości może naprawdę no, przyłożyć się na dobrą sprzedaż w fajnej cenie. Próbuję, kombinuję, no i powiem Wam, że dużo lepiej to wygląda niż teraz jest zamknięte. Jeszcze do środka i tak muszę wrzucić dodatkowe zatrzaski, żeby to się fajnie, sztywno wszystko trzymało. Ale estetyka no, na duży plus zmiana. Fajna sprawa, nie są te klamki takie standardowe, duże ucha jak kupowałem, tylko takie jachtowe, tak się to chyba mówi. Jeszcze muszę to wszystko wyregulować, ustawić. Uczę się tak naprawdę tego wszystkiego. I wyciąłem sobie, słuchajcie, na, na płycie. Popróbowałem coś tam, popatrzyłem, no i się udało zamontować. Francja elegancja. Mamy dzień kolejny, wczoraj wam już nic nie nagrywałem, a dzisiaj, słuchajcie, były jeszcze zakupy w Lidlu. Marzyła mi się, już szukałem, zaglądałem zawsze sto dwadzieścia, sto pięćdziesiąt chyba funtów ponad ta aluminiowa drabina i czy to w Costco, czy w innych miejscach, po prostu droga. A tu mi się udało dorwać w Lidlu standardowo z Parkside'a za czterdzieści dziewięć funtów. Czy się będzie bujać jak baranie jajeczka, czy nie, tego nie wiem, ale to się zaraz okaże. Mam tą dużą, taką wielką drabinę ciężką. Ona się nie rozkłada w żaden sposób, a to takie trochę bardziej poręczne i może się sprawdzi. Jak będzie w porządku, to pojadę chyba jeszcze dokupię dwie, trzy do kamperów, które, które mają, jest możliwość do bagażnika zamontowania kładki na dachu, bo to też fajne rozwiązanie, dużo miejsca to nie zajmuje, żeby to wrzucić sobie do bagażnika i raz od czasu wejść na dach. No i jakieś inne pierdoły powpadały, no i ta tapeta, znaczy tapeta kolejna. I w takim wzorze lameli. Będą testy. I w końcu się laki dorobił.
Hmm? Elegancko. Dwa metry ma ta drabina, w miarę stabilna, nie wygina się jakoś bardzo. No, tak sięgnąć do daszka spoko. W sumie mógłbym wejść jeszcze wyżej, wiadomo. Opa. Nie no, jest dobrze. Wystarczająco. Ale tak kurde zejść potem z tego, nie wiem ile tutaj jest teraz. No. No w takich pieniądzach nie ma się co spodziewać. To już taniej wyszło kupić dwie i połączyć razem, jak kupić jedną w kostko.
No nie połączysz.
<laughs>
Na trytytki.
No. No ale nie jest to złe. Taka mała podręczna drabinka. Fajna sprawa. Co ty jesteś? Kucyk, nie wolno, lakusiu konika. Uspokój się. Jak to się mówi? Po amerykańsku? Follow me chyba. Przyjechała klientka na jakieś zmiany i poprawki, bo ten samochód zbudowałem chyba poza kamerą. Nie nagrywałem wam wtedy vlog, vlogów z garażu. Także coś tam trzeba poprawić, coś dołożyć. Zobaczymy. Lista jest spora, więc będzie co robić. No i klops. Po raz pierwszy pojawił się problem z ogrzewaniem. Jak na tyle kamperów chińskie Webasto, to i tak powiem wam szczerze, że nie ma źle. Natomiast po włączeniu wyskakuje błąd trzeci i ogrzewanie gaśnie. Mam teraz w sumie dwie opcje do zrobienia. Mam zapasowe, mogę wymienić na nowe, ale mogę też spróbować naprawić te i też tak zrobię, bo nowe Webasto kosztuje około stu funtów. Najprawdopodobniej ten błąd trzeci to wadliwa świeca, czyli dziś koszt około dwudziestu paru funtów do wymiany. Tylko zanim podejmę decyzję wymiany, to wyciągnę to Webasto, odkręcę i sprawdzę. Tak naprawdę opis powinna być metka na kablu od świecy, jaką dokładnie kupić to po pierwsze, a po drugie dobrze byłoby ją wykręcić, żeby zobaczyć, co się tam w środku z nią podziało, bo jak się jakoś przepaliła, wypaliła, gdzieś ta część po wykręceniu zostanie i nie będę mógł jej usunąć, to nie ma sensu zamawiać nowej, więc najpierw sobie sprawdzę, czy jest w ogóle sens to naprawiać, jak nie, no to wymienię, ale podejmę walkę, bo dwadzieścia funtów, jedna piąta wartości ogrzewania, a być może tylko to trzeba tak naprawdę wymienić, żeby naprawić. Dobra, wyciągam. Kilka minut, no i Webasto, słuchajcie, rozebrane. No i tutaj mam świecę. Muszę sobie jakoś wyciągnąć tą gumkę delikatnie, żeby nie uszkodzić tych kabli. I za chwilę zobaczymy, jak ta świeca jest głęboko. Ja nie wiem, czy ja mam w ogóle taki klucz, żeby odkręcić świecę. Będę musiał coś kombinować, ale to się okaże za chwilę. Dobra, odkładam kamerę i postaram się to wyciągnąć. Ten kabel prawdopodobnie w środku jest spięty na kostkę, więc zaraz sobie go wypnę i będzie mi po prostu dużo łatwiej. Tak jest. Dużo łatwiej tą świecą pooperować, bo jak się tutaj teraz dostać, nie mam takiego długiego klucza.
Dobra, tym się będę martwił za chwilę. Cyk, kosteczka i tyle. <laughs> Nie? Nie dało się już głębiej. Wypiąłem kostkę, yy, przełożyłem w taki sposób. Tą osłonę na cewkę też bez żadnego, wiecie, tak na luźno to wszystko fajnie sobie zeszło. Yy, no i teraz mam kable przez to przełożone i postaram się to kombinerkami ścisnąć i, i tą świecę odkręcić. Jest dwunastka, nie wiem, czy mi się tak uda. Znowu muszę kupić, kurde, w końcu jakiś coś na kamerę, na klatę albo na głowę, byłoby dużo ciekawiej. Udało. Tutaj wygląda, jakby była, słuchajcie, w porządku, ale no coś jest z nią nie tak, tak czy inaczej. Ten jest z zewnątrz kabel, bo powinna się nagrzewać do czerwoności. Nie ma przepływu w ogóle. Tutaj kabel się grzeje, a tu dalej już nie przychodzi na świecę. Więc świeca jest po prostu trafiona. Tak jak mówiłem, pomimo tego, że wygląda w porządku, to gdzieś tutaj jest z nią coś nie tak. Trzeba zamówić nową. Świeca zamówiona, jutro przyjdzie z Amazona. Zobaczymy, czy to był powód, no ale jestem na dziewięćdziesiąt dziewięć procent pewien, że tak. A co do kuchni, to słuchajcie, tak to wyszło. To nie jest stolarka, tylko cieśla porządny. <laughs> Wszystko siekierą łupane. I tak jestem z siebie dumny, bo jak na taki, wiecie, no nie robiłem wcześniej takich mebli, więc jak na pierwszy raz to i tak wyszło zarąbiście. A teraz czas na skrzynię do siedzenia. Yy, taką jedną w, w całości zrobię, tylko yy, podzielę ją na pół i zrobię dwa podnoszone wieka do góry. Yy, po lewej stronie będzie też możliwość otwarcia yy, przodu te, tej zabudowy, żeby sobie wyjechać z toaletą, którą tam wstawię. No i będę musiał jeszcze pomyśleć, bo prawdopodobnie będzie też w niej yy, ogrzewanie, czyli Webasto. Zobaczymy. Myślę nad... Nie, nie robiłem tego z jakiegoś dobrego materiału, na razie sobie tylko obrobiłem boki. C L S w zupełności wystarczy, suche, suche drewno pomimo wymiarów, ono nie waży wcale tak dużo. Obiję sobie to płytą chyba szóstką i z przodu na to wrzucę jeszcze lamele, żeby to wizualnie fajnie wyglądało. Także zobaczymy, co z tego wyjdzie. No i biorę się, słuchajcie, za skręcanie.
Dobra, słuchajcie, pierdu, pierdu, składam meble, a jak to wygląda w środku, bo tego Wam jeszcze nie pokazałem, także obracam, słuchajcie, kamerę. No i co? Myślę, że już w takich sześćdziesięciu procentach zabudowę mamy gotową, z zewnątrz jeszcze nic nie zrobione, skupiamy się na razie na środku, do wstawienia jeszcze okno. Na tej ścianie będzie jeszcze dołożony dodatkowy rozkładany blat. W jakim kolorze tego jeszcze dokładnie nie wiem, to się wszystko tak naprawdę okaże w czasie zabudowy, ale dołoży to dodatkowo sporo miejsca, jeżeli chodzi o blat kuchni. Na skrzynię wleciała lamela, na razie złapałem tylko ściskami, bo skrzynia jest jeszcze do przerobienia. Tutaj będzie szuflada, która będzie wyjeżdżać, w niej będzie toaleta, z prawej strony ogrzewanie kampera. No i reszta miejsca na, na jakieś bagaże. Przy suficie będzie szafka do tego załamania. Kabel jest już przeciągnięty, będzie oświetlenie też pod szafką. Co do sufitu, to tutaj mam jeszcze nieskręcone do końca, dlatego że kable muszę sobie połączyć z LEDami, które jeszcze nie przyszły. Wpuszczę je w lamele, nie będę dawał żadnych jakichś kwadratowych, okrągłych świateł, po prostu wpuszczę listwy LEDowe. Myślę, że to będzie wyglądało naprawdę świetnie. Zamówiłem ich trochę więcej i pomyślę jeszcze nad tym, żeby na przykład wpuścić LEDy pod skrzynię, czy na przykład pod blat kuchni, ale to wszystko, słuchajcie, się okaże. Tutaj mamy w zabudowie ściany nad grodziowej przy łóżku lodówkę, no i kuchnia, którą Wam pokazywałem w ostatnich odcinkach w zabudowie i w tym, w tym również. Jest kuchenka, wszystko w czarnym kolorze. Kran wyciągany, regulowany, można sobie go nawet wyciągnąć na zewnątrz, żeby umyć łapę, no i wąski zlew, żeby to wszystko pomieścić. Dodatkowo z tym blatem myślę, że to się świetnie sprawdzi, bo tego miejsca do gotowania będzie dosyć sporo. Z lewej strony w zabudowie, przy zabudowie skrzyni, zaraz przed ubikacją będzie dołożony stolik, który będzie można ustawić w każdą stronę, przesunąć tu, wchodząc po prostu do środka i do góry, to jest, tam jest mnóstwo regulacji tego stolika, a co do prawej strony to prawdopodobnie zamontuję to samo co tutaj, tylko na ścianie, czyli jeszcze taki rozkłado-, rozkładany dodatkowy blat na ścianie. O, wleciał tablet, czy on tutaj finalnie będzie, tego jeszcze nie wiem, na razie wrzucam, myślę cały czas, jak to wszystko dobrze tutaj rozłożyć, ale no, będą tam wszystkie potrzebne informacje tak naprawdę na tym tablecie, jeżeli chodzi o elektrykę w samochodzie, czy godzinę, temperaturę na zewnątrz i tak dalej, czas. Myślę, że fajna, fajna rzecz i wygląda też to zarąbiście. Chyba tyle, jeżeli chodzi o, słuchajcie, wstęp, co tutaj się na ten moment dzieje. Wiadomo, jeszcze mnóstwo listew, poprawek, żeby to wszystko jakoś finalnie miało ręce i nogi i wyglądało estetycznie dobrze.
Słuchajcie, to jest dopiero szósty dzień e, prac przy tym samochodzie. Kiedy myśmy zaczęli? W poniedziałek?
Czy wtorek?
Wtorek?
Byliśmy po niego w poniedziałek chyba.
Byliśmy po niego w poniedziałek, we wtorek. Wtorek, środa, czwartek, piątek. To jest piąty dzień dopiero prac. Przy tak, przy, przy tak, takich zmianach yy, to myślę, że efekt, jeżeli chodzi o pracę yy, i yy, czas, no to na duży plus.
Piątek nie robiliśmy pracy.
Będę sobie wprowadzał cały czas stopniowo zmiany, jeżeli chodzi o zabudowę, bo chcę od tego rustykalnego stylu uciec i wiem, że w tym momencie ta, jeszcze są te deski na, na ścianach, to też się zmieni. Zmieni się też tapicerka, która w tym momencie jest, słuchajcie, wszędzie na tych, w tych miejscach, których dechą się obrobić nie da. Tam chciałbym wrzucić taką tapicerkę, coś w stylu właśnie z Volkswagena, jak robią takie obszywane niciami białymi albo w jakimś innym kolorze. To wygląda dużo bardziej nowocześnie. No i jeszcze cały czas szukam pomysłów na ścianę. To się zmieni nie przy następnym projekcie, bo następny będzie bida z nędzą, takie wiecie. Zrobimy, żeby na szybką sprzedaż przed, jeszcze teraz przed świętami, żeby pogonić. A ja w tym czasie się przygotuję właśnie i poszukam innych materiałów, pomysłów na to, żeby zrobić zupełnie inną ścianę, nie w desce. I wtedy myślę, że wizualnie zmieni się to już praktycznie w stu procentach, jeżeli chodzi o zabudowę. A przy jeszcze następnym projekcie, takim bardziej rozbudowanym, poszukam auta w dużej wersji i zrobię również prysznic, taką pełną zabudowę. Pozmieniam dużo, jeżeli chodzi o sprawy techniczne, czyli elektrykę, wodę, ogrzewanie. Będę stopniowo sobie to cały czas zmieniał i dokładał, tak żeby za trzy cztery projekty wyjść z naprawdę takim już autem, które myślę, że będzie naprawdę na wysokim poziomie. Gdyby to połączyć z samochodem dwu-, trzyletnim, który będzie miał bardzo mały przebieg, myślę, że to będzie samochód taki, no już, już, już myślę, że to będzie ten etap, w którym będę mógł powiedzieć, że ten progres rzeczywiście bardzo duży wykonałem. I tak będzie, ale na to wszystko trzeba czasu. Tak, wszystko na bieżąco w odcinkach. Dobra, idę mota umówić. No i dobra, jest. Tak jak powiedział, tak zrobił, słuchajcie. Umówiłem tego mota, umówiłem też, ale to dopiero za tydzień w piątek tutaj ten przegląd, bo najpierw pojadę we wtorek do mechanika, żeby mi ten samochód posprawdzał, wymienił to, co trzeba. Dostawa na drugi dzień, a o, tydzień czekam na wiertarkę. Zaraz im powiem, wygarnę. Sorry, where is my wiertarka? <laughs> No, banda złodziei, kryminalistów. No i dupa, jakiś błąd w systemie i mają do mnie jutro dzwonić gdzieś tam do biura najpierw i potem z powrotem dadzą mi znać, co z moją wiertarką. <laughs> Co to w ogóle za polityka firmy.
<laughs> Nie rozumiem tego do końca, ale przecież nie będę się z nimi kłócił o wiertarkę na noże, wiecie. Przyjechałem po dwie listewki, o, jak zawsze. <laughs> Trochę mnie poniosło łańska fantazja. No to jest tak trochę, wiecie, uzależniające. Od razu wyobraźnia działa, że ta skrzynka z narzędziami, wiecie, że tu poukładane fajnie wygląda, a mnie to akurat bardzo cieszy i bawi. No i coś tam sobie raz od czasu dokupię, to co wiem, że mi się przyda. No, cyk, śruby dziesiątki, zawiasy, papier mam ścierny, ale taki, wiecie, że obcinamy sami do miary i on nie ma tych otworów, więc nie ściąga tego pyłu, tylko wszystko wylatuje i kurzy. Jak to mówią Anglicy, job done. Słuchajcie, tyle w tym odcinku. Piszcie komentarze odnośnie tego, co dzisiaj zobaczyliście i pamiętajcie o tej subskrypcji. Klikać w dzwonek, bo cały czas te statystyki pokazują, że tam ponad czterdzieści procent osób nie subskrybuje, także jak ktoś jeszcze nie kliknął, to klikać, klikać w dzwonek, żeby przychodziły Wam powiadomienia. W tym odcinku Wam serdecznie dziękuję. No i co, widzimy się, słuchajcie, w kolejnym. E, trzymajcie się tam ciepło, do zobaczenia, cześć!